A jakby tego było mało, Karol Nawrocki jeszcze ukuł Donalda Tuska w miejsce bolesne, w miejsce rosyjskie. A o zagrożeniu ze wschodu to ja już mówiłem, jak pan premier spacerował po molo i tulił Rosję, jaką ona jest. I mówię nadal, ale nie przy okazji Powstania Wielkopolskiego. To nie ten wątek. Posypały się komentarze, rozgorzała temperatura sporu wreszcie. Wreszcie święta minęły, można się wziąć za to, co lubimy najbardziej, za internetowe mordobicie. Była kłótnia, były spory, były wyzwiska. Naprawdę na to czekaliśmy tak długo. Całe dwa, trzy dni bez tego, no przyznacie sami, tak się nie da. No i oczywiście przy okazji prawicowy komentariat ogłosił wielkie zwycięstwo. Co ja gadam zwycięstwo? Ogłosił triumf Karola Nawrockiego. Otóż policzyli lajki. Donald Tusk ma jedenaście tysięcy lajków. Sporo powiecie. No tak, ale Karol Nawrocki trzydzieści dziewięć tysięcy. To są dane z chwili, kiedy nagrywam, one się mogą trochę zmienić, coś tam pewnie wzrośnie. No ale to jest prawie cztery razy, no w każdym razie grubo ponad trzy razy więcej lajków dla prezydenta niż premiera. Hurra, wygraliśmy! Naprawdę jesteśmy wspaniali.